Witam moje kochane zodiakalne koziorożce na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Czytanie dla Was, mam nadzieję, że będzie pełne magii, miłości, szczęścia, radości. Czytanie jest ogólne, także wiecie, że to są te drogi, wskazówki. Wybierzcie to, co najlepsze dla Was. Nie musicie wybierać wszystkich, ale jeżeli są dobre, to dlaczego nie? I co jeszcze, moi kochani, mogę powiedzieć? No nic nie udostępniłam, mam nadzieję, że, że ci, co mają obejrzeć, to obejrzą. Proszę o pozostawienie śladu, że byliście, chociażby jakiegoś, mówię, kwiatuszka, serduszko, cokolwiek, wymiana energii, mile widziana. I zaczynamy. Karta misji życiowej. Tak jak mówiłam w ostatnim czytaniu w grudniu, że faktycznie u koziorożców by to był dosyć ciężkawe, ciężkawe ostatnie miesiące, niektóry, u niektórych nawet rok, półtora, dwa. Także życzę Wam, żeby w końcu się ta zła passa zakończyła, moi kochani. Witam, Beatko. Co dla Was? Sprawiedliwości stanie się zadość i to, co tutaj mieliście jakieś sprawy, może urzędowo, sądowe czy cokolwiek, kochani, będzie sprawiedliwy. I teraz tak, mówca, albo będziesz się czegoś uczył, mój drogi koziorożcu, odnośnie, e, e, no mówię, może jakieś warsztaty, jakieś szkolenia, jeżeli coś takiego będzie, to, to korzystaj z tego. Natomiast warto też skorzystać z dobrej rady niektórych. Niektórych, no bo nie wiadomo, że nie, nie każdy, nie każdy ma te dobre rady, bo niektórzy, mówię, z tymi radami jest różnie, ale jeżeli będziesz i czuła i, i, i wiedziała, że to jest naprawdę coś takiego od serducha, to, to warto skorzystać, tak? Co ci jest potrzeba, mój drogi koziorożcu, na co powinieneś zwrócić uwagę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Co ci jest potrzeba? Co ci jest potrzeba? Co ci jest tej potrzeba do szczęścia? Potrzeba współpracy, jedności Tao, tworzenia. Lubisz działać, mówię tutaj też z innymi ludźmi współpracować. Jeżeli ktoś ci tutaj taką współpracę zaproponuje, warto nie odrzucać tej propozycji. I druga karta, potrzeba więzi. Potrzebujesz po prostu czułego, cudownego partnera. Potrzebujesz czułej, cudownej, wyrozumiałej partnerki. Potrzebujesz po prostu drugiej istoty, z którą mógłbyś, mogłabyś iść ramię w ramię, dogadywać się i jakby mówię, na jednych falach otwierać. Tego ci życzę, moja droga istotko. Wszystkim tym, co mieli nieudane jakieś problemy związkowe, to życzę naprawdę z całego serca, żebyście w końcu trafili na tą jedyną. No i tutaj będzie się działo. Anioły miłości pomaga, pomogą ci w tej sytuacji. To na pewno tutaj duże takie, mówię, taki anioł ze strzałą, który, który będzie wiedział, gdzie strzelić i, i, i gdzie trafić. I od teraz zdecyduj się być szczęśliwym. Przestań, mówię, nosić na swoich barkach wszystkie problemy zła tego świata, wszystkie problemy ludzi koło ciebie. Zainwestuj w siebie, pomyśl o sobie. Na pewno warto zwrócić się do Archanioła Michała o odcięcie od wszystkich takich, mówię, niskich energii, mówię tam gdzieś podczepów, które gdzieś tam się popodczepiali do ciebie. Jesteś na właściwej ścieżce, nie cofaj się z niej, idź tą ścieżką, którą gdzieś tam twoje serce ci mówi, natomiast pozbądź się strachu, bo ten strach nieraz po prostu ci się jakby jest, jest tak irracjonalny i tak, tak wielki, że mówię, cofasz się z połowy swojej obranej drogi i tutaj potem mówię, jest takie niedokończenie nieraz bardzo fajnych pomysłów w swoim życiu, tak? Karta duszy, to tutaj dusza chce ci przekazać, na co powinnaś zwrócić uwagę, mój drogi koziorożcu, w tym roku. Przede wszystkim nie pieniądze, a co dobrego z nimi zrobić, dadzą ci szczęście, nie fiksować się na braku pieniędzy, nie fiksować się na tym, że pieniądz jest najważniejszy, bo pieniądz jest bardzo ważny, ale on nie może być na samej górze, to jest raz, bo ważniejsza jest właśnie miłość, ludzie, istoty żywe, dopiero pieniądz. Natomiast jeżeli będziesz się zastanawiała, zastanawiał, czego pragniesz, to te pieniądze same do ciebie napłyną, a myślenie o tym, że nie mam na to czy na tamto, tworzy jeszcze większy problem finansowy. I porzuć się myślami, czy jesteś wystarczającą dobrą matką, ojcem, czy jakimkolwiek innym członkiem rodziny, bo to, co mówiłam wcześniej, nie zbawisz całego świata, każdy musi przeżyć życie sam, tak jak my, tak? Możemy komuś coś pomóc, coś powiedzieć, ale nie możemy, jakby mówię, oddawać całej swojej energii, bo potem, jakby mówię, bardziej z nas ciągną, bo jest im tak wygodnie niż, niż korzystają z naszej pomocy. O, na tej zasadzie. Baranek, super, dzięki za czytanie. No, miło mi, baranku. Mi cię też super, super. Co do załatwienia, yy, drogi koziorożcu, idź w stronę niezależności. Idź jak ten dromader, może i ta pustynia jest duża, może i ta pustynia jest pusta, ale jest gdzieś ten, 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 ta oaza, ta woda i dojdziesz do, do niej, jesteście bardzo pracowitymi istotami, nieraz aż za bardzo mogę powiedzieć, bo za dużo dajecie z siebie, no i potem to, mówię, się nieraz odbija na waszym zdrowiu. Zamknij to poła-, połamane serce, przestań patrzeć na to, że osądzają cię i przestań się kurczowo trzymać jakiegoś, mówię, jakiejś relacji, która bardziej rani niż stawia, mówię, do pionu, tak? To tutaj się nad tym warto zastanowić. Co dobrego dalej dla koziorożca na dwa tysiące dwudziesty piąty, mój drogi koziorożcu?
Przebaczenie, przebacz sobie i innym. To jest bardzo ważne, bo to jest, mówię, takie coś, co cały czas nas przytłacza i cały czas nam coś przypomina, a przypominając sobie coś złego, wchodzimy właśnie w takie smutaśne myśli, smutaśne energie. Popłyń dalej, popłyniesz dalej i nie braknie ci ani okazji, ani miłości, ani pieniędzy, ani szczęścia i radości. Tu jest karta łaski, wyższa świadomość. Tylko przede wszystkim nie okłamuj siebie, nie okłamuj e, innych i nie okłamuj wszechświata, bo to do niczego dobrego nie, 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 przepraszam, do, do niczego dobrego to nie, nie dojdzie w tym układzie. Słuchaj, bądź szczera ze sobą, to co mówisz, to rób, to o czym myślisz, to rób, a nie, nie rób czegoś takiego, że coś innego myślisz, co innego robisz, a co innego jeszcze nieraz mówisz. To, to z tego wychodzimy, bo mówię, to takie wychodzi masło maślane. Dobrze, co dalej dla koziorożca dobrego? Słuchaj właśnie swojej intu-, intuicji i zachowaj cierpliwość też, tak? Nie rób nic pod wpływem emocji. Karta Słońca, mówię, generalnie powinnam zakończyć czytanie. Dla mnie ta karta jest najwyższa, najpiękniejsza, pomyślny wynik, genialne nowe pomysły prowadzące do sukcesu. Zachowaj wiarę w siebie. Przepiękny czas, słońce zaświeci, jakaś męska energia tutaj, jakiś mężczyzna i znajdziesz może coś takiego, że będziesz się czuła cesarzową przy cesarzu. To jest przepiękny czas, ważne, mówię, parapsychiczne spostrzeżenia i jakby odrzucenie lęków, przebudzenie. Przebudzisz się i zobaczysz, że to, co było, to był tylko sen, może koszmarny, ale sen i teraz zupełnie inaczej zobaczysz swoje życie. Dobrze, co tutaj w zdrowiu ciała, umysłu i duszy, nie tylko u ciebie, ale u bliskich też ci istot? Jakaś boska interwencja, no coś się może za, zadziało lub zadzieje, oby nie, nie lubię takich newsów. Jakaś tutaj e, choróbka kogoś lub twoja, no oby, oby nie było nikogo. Mniej kofeiny, jeżeli żłopiesz dużo, to moja kochana istotko, mniej kofeiny, mniej stresów, łatwo powiedzieć, e, trudniej zrobić, właśnie u, uważać na wszelkiego typu alergeny, bo tutaj to jest też ważne, światło dnia, więcej kontaktu z, kontaktu z naturą, ale też większość, pamiętajcie moi kochani, jeszcze tym bardziej o tej porze, o witaminie D i nie na pewno tysiąc czy dwa tysiące To sobie możecie tam zobaczyć i ile potrzeba. Nie będę tutaj dawała rad, ale na pewno takiej ilości daję swoim kotom i psom. Światło dnia i zmiana lekarza. Jeżeli mówię, ktoś tutaj korzysta z jakichś porad medycznych, zmień lekarza, szuka jakichś innych alternatyw i mówię często o tej porze pamiętajcie, nie zapominać o witamince D połączoną z K dwa M K siedem. To już jest podstawa. Ale też kontakt z naturą, kontakt ze światłem dziennym, może za dużo siedzisz, mówię, gdzieś tam w chałupie albo w pracy. Co dobrego dla Ciebie? Oczyszczenie czakr, pokonanie trudności, przepiękne karty, mówię, się sypią dla Was, moje drogie koziorożce. Pokonanie trudności, tu jest, mówię, wzlot do góry, tutaj odzyskasz w końcu tą swoją władzę, tu staniesz się znowuż przywódcą swojego życia i teraz nauka lub przekazywanie wiedzy, albo Ty będziesz chciał w końcu nauczać czegoś innych, albo pójdziesz się czegoś uczyć. No właśnie, albo będziesz doradcą, albo będziesz e, szedł doradzić się od kogoś. Pamiętaj we wszystkim tylko czyste, dobre intencje i delikatność dla siebie i dla innych. Co dalej dla koziorożca na dwa tysiące dwudziesty piąty? No, szybko poszło czytanie, ale bardzo, bardzo dobre, bardzo pozytywne, moi kochani. Uwierzcie w końcu, że los się do Was uśmiechnie i że, tak jak powiedziałam, nie ma takiej burzy, która nie ma końca. I po każdej nocy jest zawsze dzień. Odzyskanie mocy, odzyskanie swoich sił. Dla niektórych, mówię tutaj, karta małżeństwa, partnerstwa w dobrym tego słowa znaczeniu. Natomiast zwrócić cały czas, tutaj drugi raz jest zwrócić uwagę na odżywianie. W zdrowym ciele zdrowy duch, ale jak się mówi zdrowy duch, to jest zdrowe ciało. Wszystko w porządku, twoje modlitwy zostaną wysłuchane zimą, także ta zima już też będzie miała duży, duży wpływ i proś to, czego chcesz. To, co powiedziałam, pięta achillesowa yy, koziorożców, nie umiecie prosić, nie umiecie brać, nie umiecie, jakby mówię tutaj, pozwolić sobie pomóc, ale przede wszystkim nie umiecie do tego wszechświata jasnych informacji wysłać, czego ty tak naprawdę, moja droga istoto, pragniesz. Ale twoje marzenia są na wyciągnięcie ręki, także mogę, po-, mogę powiedzieć jedno, życzę ci, żeby twoje marzenia były prawdziwe, szczere i takie pełne, pełne miłości. Jeżeli chodzi o syna i ktoś, kto ma syna, twój syn jest pod dobrą opieką, także nie ma ci się co tutaj bać o swojego synka. To dla wszystkich, które tego synka mają, tak? Okej, i ostatnia karta, karty dwie dla koziorożca. Mam nadzieję, że początek był super, zakończenie też będzie rewelacyjne. Związek. Związek i co z tym związkiem? Związek, rodzina. E, Idź naprzód, idź naprzód związek i idź naprzód i marzenia. Jeżeli szukasz prawdziwego związku, nie bój się, idź naprzód, zacznij marzyć, jaki ten związek miałby być. Kompletnie nie ma się czym martwić i nieraz potrzebujesz uziemienia. Za dużo w głowie miałaś różnych pomysłów, które jakby nie mogły się zrealizować, bo nie były zogniskowane. I tyle. Też obfitości. Otwórz swoją czakrę serca, bo bardzo poraniona, pokiereszowana, poharatana. Ale wszystko to, co mówię, najgorsze to już za tobą. Teraz czekaj na, na to, co najlepsze, moja droga istotko. Dziękuję za piękny przekaz. Mam nadzieję, że zadowoleni. Ja Wam życzę, żeby Wam się spełniło. Życzę Wam też zdrowych, szczęśliwych, radosnych świąt, pełnych magii, miłości, szczęścia, radości i szczęśliwego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do usłyszenia, do zobaczenia, moi kochani. I dziękuję Beatce Kuklińskiej, Beatce Malinowskiej, Agnieszka, no dziękuję kochanie, i Agnieszka Drągowska. No do usłyszenia.